Zamów Idealica teraz, stań się bardziej szczupła i seksualna. Idealica to naturalny, innowacyjny środek mający na celu zmniejszenie masy ciała i tłumienie głodu. Zużycie nadmiernej ilości kalorii prowadzi do zwiększenia masy ciała. Idealica została wytworzona specjalnie w celu zastąpienia diety i ćwiczeń fizycznych oraz aktywnego spalania tłuszczu. Teraz możesz zmniejszyć wagę bez diety i sportu. Zamów Idealica teraz.